Nie jesteś ograniczony. Zostałeś uwarunkowany, aby w to wierzyć. Od najmłodszych lat ktoś ci wmawiał, że geniusz to rzadki dar, a opanowanie wielu umiejętności to przywilej nielicznych wybranych. I uwierzyłeś w to. Dorastałeś, słysząc, że istnieje coś takiego jak wrodzony talent i że jeśli nie masz go w genach, to najwyżej możesz zadowolić się podstawowymi umiejętnościami. Ale to wygodne kłamstwo. Wygodne dla systemu, który woli, żebyś nie odkrył, jak daleko możesz się posunąć. Prawda jest taka, że świat jest pełen inteligentnych ludzi prowadzących przeciętne życie. Nie dlatego, że brakuje im zdolności, ale dlatego, że mylą wiedzę z działaniem. Spędzają lata na gromadzeniu kursów, oglądaniu filmów, czytaniu książek i pozostają tacy sami. Są uzależnieni od biernej nauki, ale nie mają odwagi, aby sprawdzić swoją wiedzę w praktyce. Unikają błędów jak porażki, podczas gdy w rzeczywistości to właśnie błędy wyostrzają, kształtują i przyspieszają każdy prawdziwy rozwój. A co jeśli powiem ci, że każdy, łącznie z tobą, to może nauczyć się myśleć jak geniusz? Nie mówię o tanich sztuczkach ani cudownych formułach. Mówię o prawdziwym procesie, który przekształca mózg w system zdolny do adaptacji, szybko przyswajający informacje, łączący różne obszary i generujący wyniki, które wydają się niemożliwe dla osób uwięzionych w tradycyjnym modelu uczenia się. Wyobraź sobie, że znasz kilka języków i rozmawiasz z ludźmi z zupełnie innych kultur. Tworzyć projekty łączące programowanie i projektowanie lub stosować koncepcje filozoficzne do rozwiązywania problemów biznesowych. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie spojrzeć na wyzwanie i zamiast czuć się onieśmielony, widzisz w nim układankę, której elementy już posiadasz, czekające tylko na złożenie. Sekret tkwi w sposobie uczenia się, a nie w ilości nauki. Należy zrozumieć, że każda nowa umiejętność nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem, które można połączyć z innymi, aby stworzyć coś większego. Należy porzucić mentalność, uczyć się, aby wiedzieć i przyjąć podejście, uczyć się, aby stosować. Należy integrować, testować, popełniać błędy, dostosowywać i powtarzać, aż wiedza przestanie być teorią, a stanie się instynktem. Nie musisz czekać na odpowiedni moment, idealną motywację lub poczucie, że jesteś gotowy. Ci, którzy opanowali wiele dziedzin, nie zaczynali w ten sposób. Zaczynali nieprzygotowani, niepewni i właśnie dlatego nauczyli się szybciej. Podczas gdy większość czeka, oni działają. Podczas gdy inni uczą się tylko po to, aby gromadzić wiedzę, oni uczą się, aby ją przekształcać. I właśnie to odkryjesz teraz. Jak przyjąć sposób myślenia, nawyki i praktyki, które zmieniają zwykłych ludzi w mistrzów każdej umiejętności, której się podejmą.
Nie ma znaczenia, czy wierzysz dziś w swój potencjał. Jeśli pójdziesz tą drogą, wkrótce zdasz sobie sprawę, że geniusz nie jest punktem wyjścia, ale stanem, który się buduje. To, co odróżnia tych, którzy wydają się uczyć wszystkiego z łatwością od reszty, to nie sekretny dar, ale specyficzny sposób postrzegania własnego uczenia się. Przez całe życie zdawałem sobie sprawę, że mózg nie jest sejfem o ograniczonej pojemności, ale mięśniem, który można kształtować. Im bardziej go wyzwalam, tym bardziej się rozwija. Neurobiologia nazywa to neuroplastycznością, zdolnością do tworzenia nowych połączeń i wzmacniania już istniejących. To właśnie ta zdolność pozwala mi zgłębiać różne dziedziny, od języków po umiejętności techniczne, bez poczucia, że rozpraszam się. Jednak samo zrozumienie tej zdolności nie wystarczy. Musiałem stworzyć środowisko wewnętrzne i zewnętrzne sprzyjające nauce. Odkryłem, że dobry sen nie jest luksusem, ale częścią treningu, że prawidłowe odżywianie wpływa na moją jasność umysłu, że zarządzanie czasem nie polega na robieniu większej ilości rzeczy, ale na tworzeniu przestrzeni do przyswajania, powtarzania i stosowania wiedzy. Wyeliminowałem cyfrowe rozpraszacze, ustaliłem bloki intensywnej nauki i zacząłem traktować swoją koncentrację jako cenny zasób, a nie coś, co jest dostępne dla każdego powiadomienia. Wtedy poznałem metody, które zmieniły naukę w coś znacznie bardziej efektywnego. Powtarzanie w odstępach czasu pokazało mi, że pamięć nie buduje się od razu, ale stopniowo. Aktywne przypominanie zmusiło mnie do zaprzestania biernego ponownego czytania i rozpoczęcia odtwarzania treści z pamięci, wzmacniając każde połączenie neuronowe. Z kolei nauka przeplatana pozwoliła mi zerwać z nawykiem studiowania jednego tematu przez wiele godzin. Dzięki przechodzeniu między różnymi zagadnieniami, mój mózg nauczył się tworzyć nieoczekiwane połączenia. Metoda Feynmana nauczyła mnie, że jeśli nie potrafię wyjaśnić czegoś w prosty sposób, to znaczy, że jeszcze tego nie zrozumiałem. To podejście doprowadziło mnie do decydującego punktu. Zrozumiałem, że gromadzenie wiedzy bez łączenia jej jest jak posiadanie luźnych elementów układanki. Zacząłem łączyć pomysły z różnych dziedzin, stosując pojęcia z lingwistyki w programowaniu, strategie biznesowe w muzyce, zasady projektowania w pisaniu. To właśnie w tym przeplataniu się dziedzin rodzi się innowacja. Nie chodzi o to, aby być ekspertem we wszystkim, ale o tworzenie mostów, które niewielu dostrzega. Ale żadna teoria nie ma wartości, jeśli nie przekracza granicy świata rzeczywistego. Przestałem czekać, aż będę całkowicie gotowy do działania. Zacząłem uczyć się poprzez działanie, popełnianie błędów i wprowadzanie poprawek. Używałem nowych języków, rozmawiając z native speakerami, nawet mając ograniczone słownictwo. Testowałem teorie biznesowe, uruchamiając małe projekty. Tworzyłem narzędzia, zanim opanowałem wszystkie kody.
Odkryłem, że ciągła praktyka przekształca wiedzę w instynkt, a ciągłe doskonalenie się jest potężniejsze niż dążenie do perfekcji przed rozpoczęciem działania. Dzisiaj wiem, że sekretem nie jest urodzenie się geniuszem, ale pielęgnowanie nieustannej ciekawości, intelektualnej pokory, aby uznać to, czego jeszcze nie wiem, dyscypliny, aby powtarzać aż do opanowania, oraz odwagi, aby wprowadzić w życie, zanim poczuję się gotowy. Nauka wielu umiejętności nie jest przywilejem nielicznych, jest codziennym wyborem tych, którzy są gotowi łączyć, stosować i nieustannie ewoluować. W miarę pogłębiania tej podróży zdałem sobie sprawę, że mój umysł nie rozwija się tylko dzięki gromadzeniu informacji, ale dzięki świadomemu wychodzeniu ze strefy komfortu. Łatwo jest pozostać na terytorium, które już opanowałem, ale prawdziwy rozwój wymaga ode mnie wkroczenia w obszar, w którym czuję się niekompetentny. Neuroplastyczność nie jest aktywowana w komfortowych warunkach. Rozkwita w obliczu wyzwań, kontrolowanej frustracji i świadomej praktyki. Kiedy coś wydaje się niemożliwe, właśnie wtedy mój mózg zaczyna przeprogramowywać swoje obwody. Dlatego nauczyłem się doceniać dyskomfort jako oznakę postępu. Kiedy próbuję nauczyć się języka i zacznę się jąkać, nie jest to porażka. To mój mózg pracuje nad przekształceniem niepewności w umiejętność. Kiedy uczę się nowego narzędzia i gubię się w jego funkcjach, nie jest to strata czasu. To mapa, która tworzy się w moim umyśle. Zrozumiałam, że niepokój początkującego jest paliwem dla rozwoju, o ile nie uciekam przed nim. Zdałam sobie również sprawę, że dyscyplina nie jest więzieniem, ale wyzwoleniem. Kiedy ustalam jasne zasady, nie tracę energii na zastanawianie się, czy będę się uczyć lub ćwiczyć. Tę energię kieruję na jak i ile. Stworzyłem niepodważalne bloki w moim dniu na przyswajanie wiedzy oraz konkretne momenty na powtórki i praktyczne zastosowanie. Dzięki temu, nawet gdy motywacja zawodzi, nawyk podtrzymuje proces. Co więcej, nauczyłem się, że nauka nie powinna być samotna. Rozmowy z ludźmi z różnych dziedzin poszerzają mój repertuar kontaktów. Dopracowałem pomysły programistyczne, dyskutując z muzykami, a o przywództwie dowiedziałem się, słuchając historii sportowców. To na styku różnych światów pojawiają się kreatywne rozwiązania i rzadkie perspektywy. Ta wizja pokazała mi również, że aby opanować różne umiejętności, nie wystarczy tylko gromadzić metody. Muszę nieustannie rewidować swoje podejście. Co działa? Co należy zmienić? Gdzie utknąłem? Intelektualna pokora zmusza mnie do przyznania, że nawet skuteczne praktyki tracą na sile wraz z upływem czasu, jeśli nie są dostosowywane.
Najbardziej zaskakujące jest to, że integrując te doświadczenia, zacząłem dostrzegać niewidoczne wzorce. Pojęcia matematyczne pomogły mi zrozumieć rytmy w muzyce. Struktury narracyjne ułatwiły mi komunikację podczas prezentacji technicznych. To przeplatanie się różnych dziedzin utwierdziło mnie w przekonaniu, że geniusz nie jest punktem docelowym, ale ciągłym procesem łączenia, dostosowywania i stosowania. Z czasem zrozumiałem, że kluczem do przyspieszenia tego procesu jest sposób, w jaki organizuję i powracam do tego, czego się nauczyłem. Odkryłem, że mój mózg zapamiętuje więcej, gdy jestem aktywny w procesie, a nie tylko bierny. Dlatego aktywne przypominanie sobie i powtarzanie w odstępach czasu stały się filarami mojej rutyny. Nie czekam, aż zapomnę, aby powtórzyć. Powtarzam, zanim zapomnę, wzmacniając połączenia neuronowe, tak jak ktoś wzmacnia most, zanim pojawią się pęknięcia. Kolejnym decydującym elementem było uczenie się przeplatane. Zauważyłem, że przechodzenie między różnymi obszarami nauki tworzy efekt zapylenia krzyżowego. Kiedy studiuję programowanie, a zaraz potem zagłębiam się w filozofię, mój mózg jest zmuszony do szukania powiązań między odległymi pojęciami. Ta zmiana, która wcześniej wydawała mi się myląca, jest dziś źródłem spostrzeżeń, których nigdy nie uzyskałbym, studiując każdy obszar osobno. Metoda Feynmana dopełniła tę trójcę narzędzi transformujących. Wyjaśniając pojęcie tak, jakbym uczył kogoś zupełnie nieznającego tematu, szybko odkrywam luki w swojej wiedzy. Nie chodzi tylko o uproszczenie, ale o udowodnienie sobie, że zrozumienie jest solidne. Kiedy natrafiam na lukę, wracam do treści, ponownie studiuję i powtarzam, aż wyjaśnienie będzie płynne. Te praktyki nauczyły mnie również, że nauka jest bardziej krucha, niż się wydaje. Wystarczy kilka tygodni rozpraszających uwagę i powierzchownych zadań, aby stracić rytm i głębię. Dlatego też wprowadziłem system ochrony swojego czasu. Wyłączam powiadomienia, ustalam stałe godziny na media społecznościowe i wyznaczam jasne granice dla czynności, które rozpraszają uwagę. Zyskany w ten sposób czas poświęcam na to, co naprawdę ważne. Ale nie wystarczy chronić czas, trzeba go szanować z zamierzeniem. Kiedy siadam do nauki lub ćwiczeń, wiem dokładnie, jaką umiejętność rozwijam i jak łączy się ona z moim szerszym zestawem umiejętności. Pozwala to uniknąć pułapki gromadzenia nieistotnej wiedzy i gwarantuje, że każda minuta ma jasny cel. To połączenie metody, ochrony skupienia i jasności celu zmieniło sposób, w jaki się uczę. Dzisiaj nie uczę się tylko po to, aby wiedzieć. Uczę się, aby zintegrować, zastosować, stworzyć coś nowego na podstawie tego, co już istnieje.
I to właśnie dzięki tej integracji krzywa uczenia się przestaje być powolną linią, a staje się skokiem. Właśnie na tym etapie zrozumiałem różnicę między uczeniem się a gromadzeniem wiedzy. Przez długi czas myliłem postęp z ilością. Myślałem, że się rozwijam tylko dlatego, że moja lista ukończonych kursów rosła, moja półka z książkami zapełniała się, a teczka z notatkami stawała się coraz cięższa. Ale wiedza, która nie jest sprawdzana w praktyce, gnije jak stojąca woda, traci siłę, jasność i cel. Prawdziwa transformacja następuje, gdy przenoszę to, czego się nauczyłem, do prawdziwego świata, nawet jeśli jest to niedoskonałe. W ten sposób stworzyłem dla siebie zasadę. Wszystko, czego się uczę, musi zostać przetestowane w jak najkrótszym czasie. Kiedy uczyłem się języka, nie czekałem, aż będę gotowy do rozmowy. Umówiłem się na spotkania z native speakerami, nawet jeśli się jąkałem i popełniałem podstawowe błędy. Kiedy zagłębiałem się w programowanie, nie spędzałem miesięcy na studiowaniu składni. Tworzyłem małe, funkcjonalne programy, nawet jeśli były pełne ograniczeń. Kiedy czytałem o biznesie, nie zadowalałem się wyobrażaniem sobie scenariuszy. Uruchamiałem mikroprojekty, mierząc ich rzeczywisty wpływ i akceptując fakt, że niektóre z nich zakończą się porażką. Takie podejście ujawniło mi coś, czego nie wyjaśnia żadna książka. Wczesne błędy kosztują mniej i uczą więcej. Działają one jak lustro bez filtra, ujawniając wady, których nie pokazałaby sama nauka. Co więcej, zmuszają mnie do szukania rozwiązań pod presją, co znacznie przyspiesza nabywanie praktycznych umiejętności. Wtedy zrozumiałem, że sekret nie polega na gromadzeniu przypadkowych prób, ale na przekształcaniu każdego doświadczenia w cykl ciągłego doskonalenia. Po zastosowaniu czegoś w prawdziwym świecie wracam, aby przeanalizować każdy szczegół. Co zadziałało? Co nie poszło zgodnie z planem? Co można było zrobić przy połowie wysiłku? Często zdaję sobie sprawę, że ewolucja nie wynika z dalszej nauki, ale z dostosowania sposobu, w jaki stosuję to, co już wiem. To właśnie takie podejście odróżnia osoby, które opanowały wiele dziedzin, od tych, które tylko zbierają certyfikaty. Prawdziwi mistrzowie nie czekają na perfekcję przed podjęciem działania, ani nie poprzestają na osiągnięciu zadowalającego wyniku. Żyją w stanie ciągłego prototypowania, testują, popełniają błędy, analizują i dostosowują się, jakby każdy projekt był kolejnym krokiem do czegoś większego. Zacząłem postrzegać każdy pomysł jako laboratorium. Ostateczny wynik nadal ma znaczenie, ale nie bardziej niż to, co dzieje się po drodze.
To właśnie na tej drodze pojawiają się nieoczekiwane połączenia, kreatywne rozwiązania i pewność siebie, aby odważyć się na więcej przy następnej próbie. A kiedy ta wizja staje się częścią tego, kim jesteś, strach przed popełnieniem błędu przestaje paraliżować, zamienia się w paliwo, które napędza kolejny krok. Po latach stosowania tego sposobu myślenia zdałem sobie sprawę, że nauka nie jest celem samym w sobie, jest ciągłym ruchem. Każda nowa umiejętność nie jest trofeum, którym można się pochwalić, ale nowym obiektywem, przez który można patrzeć na świat. Im bardziej łączę te obiektywy, tym większą mam jasność, aby tworzyć, rozwiązywać problemy i wprowadzać innowacje. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że również odczuwasz ten niepokój. Nie chcesz pogodzić się z tym, że twój potencjał jest ograniczony do tego, co już wiesz. Chcesz więcej, nie tylko gromadzić, ale integrować, stosować i przekształcać. Oto moje zaproszenie. Jeśli ta podróż miała dla ciebie sens, kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał. Nie chodzi tylko o otrzymywanie nowych filmów, ale o podjęcie zobowiązania wobec siebie, że będziesz nadal się rozwijać. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, rozważ wsparcie finansowe w dowolnej wysokości. W ten sposób utrzymujemy te treści przy życiu i dostępne dla wszystkich, aby więcej osób mogło przełamać bariery powierzchownej nauki i zanurzyć się głęboko w ten proces. Teraz napisz w komentarzach jedno słowo, które oddaje Twoją decyzję o rozwoju. Może to być dyscyplina, koncentracja lub niezłamalność. Wybierz to, które najlepiej oddaje to, kim chcesz się stać od dzisiaj. Będzie to Twoja kotwica, publiczne przypomnienie, że nie tylko oglądasz, ale także angażujesz się w praktykę. Bo w końcu nauka to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale także stawanie się kimś więcej.